Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Isaruko, a ze mną jest...
Shiro.
A to jest kolejny odcinek Outlasta. Skończyliśmy w tej dziwnej szafce, gdzie ten grubas próbował nas zgwałcić. Mam nadzieję, że nas nie zobaczy. Powiem szczerze, że do pewnego momentu będziemy wiedzieć, co robić, ponieważ wszystkie filmy nam się usunęły, które nagraliśmy, więc będę wiedział, co się dzieje. Tak bardzo.
Tak, dokładnie.
Dobra, dostaliśmy notkę. Aha, muszę pierwsze dwie notki.
Kto czyta?
Ty czy ja?
No właśnie pytam.
To czytaj.
Jezu. Paru facetów nieobecnym wzrokiem gapi się w szumiący telewizor. To chyba pacjenci. Cokolwiek tu się wydarzyło, udało im się przetrwać, ale są kompletnie otępiali.
A to jest poprzedni, ten co żeśmy przechodzili i tu jest ten wielki skurwysyn, czyli to.
<laughs> Ja tego nie przeczytam, w pokoju obok jest dziecko.
Aha, dobra, ten wielki skurwysyn mnie prześladuje. Znalazłem dokumenty leczenia niejakiego Chrisa Walkera, byłego żołnierza, który był kilka razy w Afganistanie. Ten horror, który się tu rozgrywa, to jego wina, ale nie tylko jego. Czyli tak, czyli że co musimy zrobić?
Nie mam pojęcia, ale on tam jest, więc nie wychodź.
A ja wiem, co musimy zrobić. Trzeba iść teraz do piwnicy? Tak. Zresetować generator w piwnicy.
Nie drzyj się.
Przepraszam od razu za wszelkie dźwięki w tle, ponieważ dlatego, że aczkolwiek u Shiro jest rodzinka i trochę ich słychać, nawet trochę bardzo ich słychać.
Trochę. Moja rodzinka ogólnie jest głośna, więc no niestety będzie ich słychać.
To przypadkiem. Tak, więc przepraszamy za to.
Zamiast braci.
Ty czytasz?
Jezu, trochę to długie.
To nie czytajmy tego, macie... Przepraszam. Ja mi się mówię.
Możecie sobie spauzować i przeczytać.
Tak, tutaj macie kolejną stronę. Zabijcie pani... Co to się...
Cokolwiek.
Ach, dobra, nieważne. Dobra, to my idziemy dalej. Czyli mamy zresetować generator, czyli że muszę iść tam. Czyli że muszę iść tu. Czyli że muszę iść... Ojej. Ojej, ale ścinki, ale ścinki, ojej, ale się tnie.
No wchodź tam. Ale mi zaczęło znowu lagować, tak chamsko. I teraz szybko do szafki którejś. Bo tu zaraz przyjdzie jakiś gruby, brzydki pan.
Gruby i brzydki.
Dobra, nie nagrywajmy tego. Ale się tnie strasznie. Nie wierzę.
To uwierz.
FPS-y spadają strasznie.
No.
/Shiro pewno się będzie pokazywała w większości moich odcinków z Outlasta, tak by the way.
Prawdopodobnie
Prawdopodobnie, nieprawdopodobnie.
będę towarzyszką.
Nieprawdopodobnie, bo mi się z tobą dobrze nagrywa. Sorki za szelest, ale otwieram sobie cukierka. Bardzo.
Żarłok.
No wiem. Ktoś musi, nie?
Nie.
Tak.
Nie.
Jak ja mówię, że tak, to tak.
Czy on poszedł?
Nie, on zaraz dopiero będzie teraz szedł. Poleciał prosto.
Ale on wszedł już.
No teraz wyszedł.
O, tak jest.
Tylko że i tak muszę chwilę poczekać, żeby on dalej poszedł, tak? Bo teraz muszę przejść do pokoju obok.
Okej.
Tak, teraz muszę przejść do pokoju obok, a później muszę iść...
Bateria ci siada.
Widzę. Dobra, najwyżej zginiemy. Jak teraz zginiemy, to zrobimy tak, że zrobimy cięcie. Zrobimy cięcie i wrócimy, jak wyłączę ten generator, bo z tym mam strasznie dużo pieprzenia za przeproszeniem i no, nie lubię tego.
Isoko ogólnie bardzo uwielbia ciąć filmiki.
Tak bardzo.
To jest ostatnio jego hobby.
Nie ciąć, ja je po prostu uwielbiam montować.
I ciąć.
Przyszedł pan z pałą?
O mój Boże, on ma pałę.
Taką dużą, nie?
<laughs> Taką ogromną.
Nie zaglądaj pod łóżko. No idź sobie.
To on chodzi na boso?
Tak, oni wszyscy tu chodzą na boso.
Oni są dziwni.
No. I teraz muszę biec tam, żeby pójść tam, żeby... Dobra, niech on idzie szybko znowu.
No i jeszcze tam.
Wszedł.
Ogólnie zauważyłeś, że wyglądam jak Chinka?
Że co? Nie, nie zauważyłem.
<laughs> Ale mi się tak wydaje.
Ale no to tobie. A zresztą może troszeczkę, wiesz?
Jestem Chinolem. Poruszająco.
O mój Boże, zwłoki.
Ojej, biedne zwłoki.
Zrobiłeś się głodny?
O, patrz oko. No, zrobiłem się patrz oko.
Fajnie.
A to czyjaś twarz obcięta.
I właśnie w tym momencie Isaruko zrobił się głodny.
Tak bardzo, zrobiłem się głodny. Głodny, o matko. Ale to wcześniej, to jak żeśmy wtedy nagrywali, nie?
Głodny. No.
Jak żeśmy pierwszy raz to nagrywali, to wtedy się tu głodny zrobiłem. Mam...
Tak, dokładnie.
Sorki za puknięcie mikrofon. Mam cukierki, więc rządzę. Zresztą nagrywam to w drugi dzień świąt, więc
Mam Oreo w białej czekoladzie.
tak bardzo pochwal się widzom.
Chwalę się.
Shiro lubi się chwalić.
Wcale, że nie.
No wiem.
On kłamie, nie słuchajcie go.
<laughs> Słuchajcie mnie, ja być mądry.
On nie być mądry, nie słuchajcie go. Właściwie po co się tu ciągle chowasz?
To przynajmniej... O.
Ej, przyszedł tu. Ej, widziałeś to, widziałeś to.
Widziałem to.
On tu wszedł. On ma pałę. Widzisz?
Nie zauważył mnie. Widziałaś to? Nie zauważył mnie.
Widziałam. Ale po co się chowasz?
No bo nie chcę, żeby mnie zgwałcił.
O, faktycznie idzie tu. Myślałam, że już nie wejdzie.
Zamknąłem mu drzwi przed nosem.
No tak.
No.
<laughs> Ale mógł pomyśleć, że to wiatr.
W piwnicy, no masz rację, w piwnicy wszystko jest możliwe.
Stwierdził, że to duch.
No. Jak coś, ja sobie non stop popijam soczek pomarańczowy, więc sorki za dźwięki odstawiania kubka, szklanki, czy co to tam jest. No idź stamtąd.
W ogóle sorki za wszystkie ogólne dźwięki poza głosem.
Tak, to jest po prostu nie początki nagrywania, później będzie bardziej profesjonalnie. Biegnij.
Nie wierzcie mu, on kłamie.
Ona mnie nie kocha.
No jak to? Kocham.
No wiem, ja ciebie też tak bardzo. Serduszko dla ciebie, mam nadzieję.
Widzisz, wyznałam to na wizji.
Nie widzisz go. Tak bardzo. Ludzie się z tego będą cieszyć. Piszcie denne komentarze. Nie, nie zauważ mnie. <laughs> Nie ma tu kotecka. <laughs> Nie wierzę.
Kotecka.
Ups. Znowu mi ej, nie mam baterii.
Ej, zobaczysz, jak tak dalej pójdzie, to w następnych odcinkach będą oświadczyny ślub.
Oj.
Tak bardzo. Żebyś wiedziała, dobra. Ojej, zostaw mnie! Dobra, on nas zabije, to pewno pójdziemy... Przyjść mnie. To pewno nagramy to po tym. Ojej, wyszedłem stamtąd. Nie wierzę.
To uwierz.
Nie będę miał baterii zaraz.
Mały, powiedział koleś z dużą pałką.
Zajrzę pod łóżko. Tak bardzo. Ej, patrz, nie wyszedł stąd, a nie, tam jest. Ej, idźże stąd, panie. Że panie, no.
Jak kiepski, panie, idźże stąd.
Tak bardzo. Dobra, moi mili, ja się tu będę pieprzył trochę, za przeproszeniem, więc wrócimy, jak się już wypieprzę, więc krótkie cięcie. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Przeszliśmy ten generator, ale żeśmy się trochę pieprzyli. Coś chciałaś powiedzieć, Shiro? Czy mi się wydawało?
Mam gwiazdki.
Tak bardzo. Daj trochę, podziel się. Podziel się z posiłkiem.
Ale nie mogę, bo nie jesteś obok. Przez monitor ci nie dam.
Czuję się taki opuszczony.
Jutro przyjdziesz, to dostaniesz.
Tak, znalazłem baterię, tak by the way.
Jak wszystkich nie... Fajnie.
Gdzie mamy? Przepraszam, gdzie my teraz mamy iść? Wróć do pomieszczenia ochrony i odblokuj frontowe drzwi. Okej, to idziemy do pomieszczenia ochrony, które było... Tam? Gdzie było pomieszczenie?
Ta gwiazdka miała minę, jakby chciałaś, żebyś przestał gadać.
Gdzie było pomieszczenie ochrony?
Nie pamiętam.
Chyba tam, czekaj. Tak, tutaj jest pomieszczenie ochrony. Otwórz frontowe drzwi. Zapisywałem. Ojoj, coś nas bije. I wielka ścinka. 1 FPS.
On miał strzykawkę.
No. Jednak nie możesz stąd wyjść jeszcze nie teraz. Jeszcze wiele rzeczy, które musisz doświadczyć. Jest jeszcze wiele rzeczy, które musisz doświadczyć. Jaki brzydki.
No.
Widzisz, co się dzieje? Nie widzę. Nie chcę się tego czytać. Wszyscy sobie to przeczytacie. Ale strasznie twojego brata słychać. Bynajmniej u mnie, nie wiem jak to będzie na nagraniu.
No cóż. I ta gwiazdka ma rape face.
<laughs> Tak bardzo.
A jest smaczna.
Tak bardzo znowu ciocia na fejsie coś udostępniła.
Aha.
Przepraszam za ten bardzo długi ekran wczytywania, ale mój komputer coś dziwnie działa. Shiro, oddaj mi swój komputer.
Nie?
Nie kochasz mnie?
Mój komputer jest stary. To jest jeszcze Windows XP.
To ja mam tutaj ósemkę, a na drugim moim komputerze mam XPK, więc...
No.
Mam dwa komputery, ciesz się. Jestem taki wspaniały.
Jesteś w pokoju z poduszkami i z krzyżem.
Czyli, że jestem w pokoju u tego, w psychiatryku, bodajże. No, poniekąd jestem w psychiatryku, nie? Krzyże.
No bo jesteś w psychiatryku.
Jakieś napisy. O. Pamiętaj, że wpisy są dodawane do notatki wtedy, gdy korzystasz z kamery.
Rest in peace.
Wiem, korzystam z kamery. Czyli, że muszę kliknąć notatki. Cel ojca Martina. Ty czytasz, czy ja mam czytać?
Ja przeczytam.
Okej.
Ojciec Martin zawlókł mnie tu, żeby mi coś pokazać. Wydaje mu się, że mam być świadkiem jego <clears throat> urojeń. Cokolwiek się tu nie... <laughs> W centrum tego jest ten cały doktor Wernicki.
Schrzaniło, zacznij.
Mój sąsiad.
Tak bardzo twój sąsiad. Odwiedzimy twojego sąsiada.
Problem w tym, że nie żyje od 10 lat. Na ścianie widnieje nabuzgrany krwią napis „Spoczywaj w pokoju”.
Ojoj. W jakim pokoju? <laughs>
Pewnie ten z poduszkami.
Otworzy mi ktoś? Dziękuję. Normalnie jak na zawołanie otworzył mi drzwi. Przed chwilą był tu, nagle się znalazł na dole? Odwalcie się.
Czemu on wali głową w ścianę?
Też się zastanawiam, czy on jest normalny psychicznie? Proszę pana, halo. Mam nadzieję, że nie. Czyli, że tak. Co my mamy zrobić teraz? Tak, włącz mnie to. Aha, nie mam żadnej misji? Aha, czyli, że sobie mam tu...
Idź na oślep.
O, ja pierdolę. Aż... <laughs> Spoko.
Nie przeklinaj.
No przepraszam, no, nie będę już. Ale, ojej. Biedny pan.
Czemu? On ma tylko jedno oko. Nie ma kota.
Flaczki. Może wiesz, proszę pana, nie będę cię zamykał, może wyjdziesz kiedyś stąd. O!
Kto to?
To są panowie z gołymi penisami, czyli że trzeba napisać cenzura.
Fuj! Nie patrzę!
Będzie trzeba napisać cenzurę pod filmikiem. Plus 18.
Wypuściłbym cię, ale czy ja wiem, co ty mi zrobisz? Czekaj, ja mogę? Przepraszam za wibrację w tle, ale telefon leży na tym obok, więc już nie będzie wibrował.
Co on robi tym biednym drzwiom?
Wolę nie wnikać, <laughs> ale chyba się powoli domyślam, co on robi tym biednym drzwiom.
Ale można spostrzec, że wiele osób w tym psychiatryku lubi drzwi.
Ja się pytam, gdzie... Aha, tam są schody. Dobra, nieważne, nie zauważyłem ich nawet. Czy to jest jakiś... A ja mogę tak zrobić?
Naprawdę.
A nie mogę tędy przeskoczyć. O, mogę. Stałem na tym kolesiu. Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha. No bo zobaczyłem ciebie. Przynajmniej masz normalną twarz. Co mnie odpychasz? Dobra. Ojej. Nie ufaj im.
Co z nim?
Będą mówić, że chodzi o naukę, ale to nieprawda. Oni na nas czekali w tym miejscu. Billy rozumiał. Zawsze tu byli. Aha. Proszę pana, a pan to się dobrze czuje? Dobrze ty się czujesz? Ej, koleś, dobrze ty się... Chyba się niedobrze czuje. Ej, zostaw to, ej, nie, no weź, bo się krzywdę zrobisz. Czemu cię pchnąć nie mogę, ani nic.
On chyba lubi ściany.
Tu mamy jakiegoś pana.
Ale zobacz, że on ma swoje określone miejsca, w których wali głową.
No wali tu, wali tu, bądź wali tu.
Wali wszędzie tam, gdzie jest krew.
Tu jeszcze. No, ciekawe. Dziwny pan, nie powiem.
Może lubi.
O Jezu!
<laughs>
Czekaj, ja muszę przesunąć sobie laptopa, bo jak się przestraszę, to on uderza i później będzie pukanie w nagraniu. Czy ja mogę to otworzyć? Tego też nie mogę otworzyć. Tu mamy coś otwartego. Aha, czyli że musiałem tu być, jeżeli to jest otwarte. Czyli, że tu muszę wejść, tak? Nie, to jest zamknięte. To jest puste. Czyli, że tu nam zostaje droga, tak? Też nie. I zaraz tu gdzie ja mam iść, się pytam jeszcze. Czekaj, tutaj mam to potwierać? To jest zamknięte. Aha, tutaj mamy coś.
Jej, drzwi.
To raczej
Co to?
krzyki słyszę, takie dziwne jęki, krzyki, więc...
Jęko krzyki.
Ja mam iść. O, tam. O Jezu!
Ale to twój przyjaciel. Zapomniałeś?
Ja ten go zabił.
Ludzie w krew.
Wiesz, ile czasu w to grałem?
No to tam. Aha, notatka.
To chore, jesteś chory. On mówi, że jesteś chory.
Ja nie jestem chory. Ej, czym mnie obrażasz?
Ale przecież ludzie w kaftanie to twoi przyjaciele.
Pierdolę to miejsce, serio kurwa. Umieranie to jedna z najprzyjemniejszych rzeczy, które mogłem tu doświadczyć. Myszka mi nie działa. O, działa.
Szanujmy ludzi w kaftanach. Oni są bardzo mili.
Nie są.
Są.
Hej, hej, ty.
Uważasz, że nie jestem miła?
Jesteś! Zaraz, ale że co? Zaraz o co chodzi? Czekaj, bo zgubiłem się. Sorki, ale cię nie słuchałem, Shiro, przez chwilę. Wiem, chamski ja.
Dzięki.
Ojej, ciemno. O, jasno.
Przyszłeś stamtąd.
Tak, ale ja teraz zobacz, że ja jestem w innym miejscu w ogóle. Ja przychodzę teraz...
No jesteś na górze.
Ja teraz idę tam, gdzie byli ci goli ludzie.
Goli ludzie.
No, faceci z penisami.
Idź do nich.
Nie idę do nich, bo ich tu nie ma. Tylko ja tędy muszę iść ogólnie. Aha, tam, to ja tam byłem.
Tak.
On nie ma majtek! Jej. Idź do śluzy, idź za śladami krwi. Już? Aha, dobra, gaz.
Komora gazowa.
Zagazują nas. Dobra, to zrobimy krótkie cięcie, zobaczymy, ile trwa filmik i zaraz wracamy. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie i stwierdziliśmy, że tutaj zakończymy drugi odcinek naszego kochanego Outlasta, więc...
Powiedzieć ci coś?
No mów.
2-1 powiedziałeś, jak już zacząłeś nagrywać.
Dobra, <laughs> nieważne. Więc tak. Komentujcie, subskrybujcie. Szczere komentarze oczywiście proszę. Jeżeli się podoba, to łapki w górę, a my się żegnamy.
Dajcie łapki w górę, bo Shiro!
Tak bardzo, Shiro i ty. Więc trzymajcie się i cześć!